Wartością rozmów o niepełnosprawności i o poruszaniu tego tematu w ogóle publicznie jest to, że niepełnosprawność jest jednym z tych tematów tabu, z tych, które nas straszą i w związku z tym ich po prostu unikamy. To są tematy, które najchętniej zamiatałoby się pod dywan, a nie powinno się tego robić, ponieważ jeżeli istnieją jakieś mniejszości, które należałoby otoczyć opieką, uwagą i miłością, to myślę, że niepełnosprawni byliby tą mniejszością, której szczególnie się to należy. Normalność osób niepełnosprawnych, ich codzienne życie są pożyteczne, bo nas z tematem oswajają i zapraszają nas do uczestniczenia w tym wspólnym życiu, wspólnej codzienności, bo myślę, że o to chodzi obu stronom, jeżeli mielibyśmy mówić o jakichś relacjach, normalnych relacjach pomiędzy osobami pełnosprawnymi i niepełnosprawnymi, rodzinami dzieci niepełnosprawnych i innymi ludźmi. Po prostu chodzi o relacje międzyludzkie. A żeby relacje mogły się nawiązać, musimy się poznać i zrozumieć. A żeby się poznać i zrozumieć, musimy się odważyć na ten pierwszy krok wyjścia do siebie, wyjścia spoza tej sfery komfortu, poza ten lęk w tym momencie.